Masz tu po jednej i popij wodą.
Wiesz co? Ja już mam dość tych leków. Wszystkie z apteczki wyciągnęłaś. Jak nie na ból głowy, to ból brzucha. Jak nie ból brzucha, to ból kolan. Jak nie ból kolan, to ból stóp. I tak na okrągło. A na dodatek dajesz mi do zapitki jeszcze jakąś niegazowaną wodę. I to jeszcze bezbarwną.
Od 3 dni karmię cię różnymi lekami, jakie tylko w domu są. I co? I dalej nic nie pomaga? Jak dalej się tak źle czujesz, to idź do lekarza.
Dobra, jutro pójdę do tego lekarza. Ale jak sama widzisz, wszystko mnie boli. Gdzie się nie dotknę palcem, o tu boli, tu boli. Popatrz, nawet tu boli, nawet tu boli.
Aha. I co? Lekarz był mądrzejszy ode mnie? Przepisał ci jakieś leki?
No właśnie, nic nie mówił i nic nie gadał. A co gorsza, jeszcze nic nie przepisał.
Jak to nic nie przepisał? Co mu nagadałeś?
A niby co ja mogłem mu nagadać? Powiedziałem to samo co tobie. Gdzie się nie dotknę palcem, tam mnie boli.
No tyle to ja wiem, że cię boli. Ale jakąś diagnozę podał?
Oczywiście, że podał. Diagnoza była jednoznaczna. Złamany palec.
Jacek dzwonił, pytał, czy jedziesz z nim na ryby.
Nigdzie na żadne ryby nie jadę. Wystarczy, że 20 lat temu złapałem jedną piranię. Do dzisiaj oskrobać jej nie mogę. A miała być złota rybka, rzekomo.
O co ci chodzi?
O to mi chodzi, że to jedyny przypadek na świecie, gdzie wędkarz został oskrobany przez złotą <laughs> rybkę.
Fizyka.
Praca domowa? Toż mieli już nic nie zadawać do domu.
Zaskakujesz jak diesel na mrozie, wiesz? Słuchaj. Ciepło sprawia, że rzeczy zwiększają swoją objętość, a zimno, że się kurczą. Podaj przykład.
Moja ulubiona dziedzina ze studiów <laughs> fizyka. Przykład? Wakacje są dłuższe od ferii zimowych. Co, nie? Matka!
Co?
Wyczyściłaś mi płaszcz.
No tak.
A marynarkę?
No tak.
A buty?
A to one też mają kieszenie?